Jakie możliwości ma dzisiejszy przedsiębiorca z narzędziami sztucznej inteligencji? I to niezależnie od wieku. Sprawdźmy. Prowadzenie firmy wygląda dziś zupełnie inaczej niż nawet jeszcze dziesięć lat temu, kiedy pierwszą rewolucją stały się media społecznościowe, ale nie miały być narzędziem do sprzedaży, a nawet jeżeli ktoś tak o nich myślał, to jeszcze nie na taką skalę, do jakiej urosły do dzisiejszego dnia. Nie wspominamy nawet o latach pomiędzy rokiem tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym a dwutysięcznym, czyli po przełomie ustrojowym, kiedy przedsiębiorcy w ogóle zyskali w Polsce możliwość budowania własnych biznesów. Kiedyś musiałeś testować rynek, wkładając mnóstwo czasu i pieniędzy. Ile wystałeś na przysłowiowym bazarze, tyle twoje. Zależny od ludzi, zależny od pogody. Często kończyło się na niczym. Od mniej więcej dwudziestu lat możesz reklamować się w internecie za całkiem sensowne pieniądze. Bo kiedyś trzeba było słono zapłacić za reklamę w gazecie i nie miałeś gwarancji, że ktoś kupi akurat tę gazetę. To internet i media społecznościowe działają tak, że przy całkiem niskich kosztach docierasz w inteligentny sposób w całkiem krótkim czasie do osób, które faktycznie chcą kupić Twój produkt lub usługę. Sprzedaż dzieje się często właściwie sama. Prawdziwy przełom dzieje się jednak od kiedy na salony weszła sztuczna inteligencja. Może Ci podpowiedzieć, jaki biznes wybrać, przeanalizować tysiące stron i informacji, aby podpowiedzieć Ci najlepszy opis Twojego produktu. Myślisz, że możesz to zrobić sam? Okej, a myślisz, że ile czasu Ci to zajmie? Bo sztucznej inteligencji około trzydziestu sekund. Oczywiście wtedy, gdy zadasz odpowiednie pytanie. Więc zwróć uwagę, jakie polecenia wpisujesz. Jeżeli wpiszesz po prostu podaj mi pomysł na dobry biznes, nie oczekuj, że otrzymasz pełną wartościową odpowiedź. Opisz kontekst, podaj cel, przedział czasowy i inne potrzebne szczegóły. Przykładowo pomysł na biznes dla florysty lub florystki. Na przykład Gemini pokaże Ci cały plan rozwoju od pierwszej kwiaciarni do drugiej kwiaciarni i tak dalej.
Rozmawiając ze sztuczną inteligencją, daj jej odpowiedni kontekst. To jest kanał o zastosowaniu sztucznej inteligencji w biznesie, sensownym zastosowaniu, tak, żeby pomogła Ci w rozwoju tego biznesu. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej, to subskrybuj ten kanał, obserwuj mnie i zapisz się do newslettera i obserwuj moją stronę internetową.